Planeta Ziemia, nasza matka i żywicielka, zawsze kochająca i dbająca. Jak powiedział Paulo Coelho, Ziemia jest również bytem żywym i posiada własną duszę. My stanowimy część tej duszy i rzadko zdajemy sobie sprawę z tego, że ona działa zawsze na naszą korzyść. Kim jesteś? Kim jestem ja? Kim są setki milionów ludzi na świecie, których nigdy nie spotkasz? Czy kręcą się w kółko? Czy pętle, które zataczają na co dzień, to nie te same, które zaplatają sobie wokół własnych szyj? A może jest coś więcej? A może to właśnie dobrymi chęciami wybrukowane jest piekło, jak mawia powiedzenie? Wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś, w co wierzyłeś, o co walczyłeś, staje teraz na szali z korupcją, obłudą i ostateczną żądzą władzy nad światem. Ci, którym ufałeś, zawiedli. Nadszedł czas konfrontacji, zderzenia dwóch światów. Stawka jeszcze nigdy nie była tak wielka. A teraz otwórz oczy i działaj!